Moi drodzy, kiedy Pan Bóg milczy, często zadajemy sobie pytanie, gdzie On wtedy właściwie jest. Wydaje nam się, że jesteśmy sami i opuszczeni z własnymi problemami. Gdzie wtedy jest Pan Bóg? Jezusowi zdarzało się milczeć, ale najwymowniejszym milczeniem staje się milczenie na krzyżu. Bóg, gdy milczy, jest obok nas, na krzyżu. Od Jezusa ukrzyżowanego uczymy się przyjmować własne porażki, które przeżywane wraz z Nim mogą stać się prawdziwym zwycięstwem. Święty Maksymilian Maria Kolbe, wielki polski święty, oddał życie w obozie koncentracyjnym za jednego ze współwięźniów. Był to Franciszek Gajowniczek, który przeżył wojnę i zmarł w wieku 94 lat w 1995 roku. Święty Maksymilian pozornie przegrał siebie i swoje życie, ale tak naprawdę odniósł prawdziwe zwycięstwo. Na krzyżu przegrywamy tylko pozornie. Wiara płynąca z krzyża rodzi prawdziwych bohaterów, takich jak święty Maksymilian Kolbe, a może w przyszłości także takich jak my.